W sobotnie popołudnie Monika Richardson przekazała bardzo smutne wieści. Nie żyje Barbara Trzeciak-Pietkiewicz, ceniona dziennikarka radiowa i telewizyjna, która prywatnie była jej mamą. Miała siedemdziesiąt osiem lat, nie żyje Barbara Trzeciak-Pietkiewicz. W sobotę dwudziestego dziewiątego czerwca media obiegły bardzo smutne wieści. W wieku siedemdziesięciu ośmiu lat zmarła Barbara Trzeciak-Pietkiewicz, ceniona dziennikarka, która prywatnie była mamą Moniki Richardson. Informację o jej śmierci w emocjonalnym wpisie na Instagramie przekazała jej córka. Dzisiaj rano zmarła moja mama, Barbara Trzeciak-Pietkiewicz. Wiem, że wiele osób zechce ją pożegnać, więc na pewno jeszcze napiszę. Ale na razie nie mam słów. Przepraszam, daję to zdjęcie mamy sprzed lat, z moim synkiem, bo bardzo je lubię, czytamy. Kim była Barbara Trzeciak-Pietkiewicz? Barbara Trzeciak-Pietkiewicz urodziła się dwudziestego siódmego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku i była znaną dziennikarką radiową i telewizyjną. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego była dyrektorką radia i telewizji Wrocław, a potem dyrektorką T V P dwa. Od dwa tysiące trzeciego roku pełniła funkcję dyrektor programowej w Polsacie, a później objęła funkcję prezesa zarządu T V cztery. Następnie została członkinią Rady Fundacji Polsat. Ze związku z architektem Jerzym Pietkiewiczem ma córkę Monikę Richardson.